Ja mam talona, kurwa.
Dobra, wylosuję raz, wylosuję raz i wam dupę szczerze, że to kurwa robię. Fizz, kurwa, support, ja pierdolę. Sklizaj barierą, dobra, chuj mi w dupę, kurwa. Dobra, jaki trolling, kurwa. Po prostu to weryfikuję ciebie jako gracza, czy dobrze kurwa grasz tą grę? Ogólnie to wygląda, jakbym trollował, nie?
Już na no OP.
Ogólnie to jak enemy zobaczy, co my kurwa budujemy, to oni się zastanawiam, czy mają do czynienia z ludźmi, co wyszli z tutoriala, czy z glejakami. Aha, bo my invade'a kurwa mamy.
Kurka?
Dobra, chuj wam w dupę, szczerze. Panowie, nie wiem, co się odkurwa, nie? <laughs> Ale to jest OP build, kurwa!
Ej, ale...
O kurwa, ty, co to za szczur? Lol, lesznął.
Paramatki wbiłem.
<laughs> Co za gówno! <laughs> Oni są chujowi! Dobra, ty masz już 100 staków tym kurwa Nasusem zaraz.
No to jest pojebane.
<laughs> O chuj tu chodzi. Kurwa! Dobra, to już jest ten moment, gdzie ja kurwa nie daję rady, nie?
Ja dostałem awans.
Pracę dostał awans gość.
<laughs> Podwyżka, kurwa. Ona się nie spodziewa, jaki ability te kurwa, nie? Ona nie wie, jak na to grać. Najważniejsze to jest zaskoczyć przeciwnika. Ale ją dziobie tym widelcem Orna, ja Nie no, ona już oszalała, jak zobaczyła ten item <laughs> pierwszy u mnie, kurwa.
A kolejność itemów też jest znacząca?
Oczywiście, że tak.
Dlatego ja gram Loketa na pierwszy item, nie?
<laughs> No jakby nie była, to bym już chłopie miał Serafinkę, kurwa, złożoną no.
Kurwa. Jaki jest kurwa procent szans, że ją zajmiemy?
Na topie?
Na tym topie, no.
Zerowy.
<laughs> O, to idę.
<laughs> No dobra.
<laughs> No i dajwujemy ją, co?
O kurwa, gdzie ty jesteś?
Czy zapomniałem ci powiedzieć, że ja obrażeń nie robię, nie?
No, zapomniałem ci powiedzieć, że ja obrażeń nie robię, nie? <laughs> Jak ty kurwa z loketem?
Ja mogłem zamiast kliknąć.
<laughs> 2-0 loket, kurwa.
<laughs>
Jak skurwia, a jak się cały
Co on robi?
Jebany.
wyhealował, kurwa.
Czekaj, muszę kurwa sobie next item. O, Mikaela, no i siła kurwa tar. O, pokchampi.
<laughs> Do Solari będzie.
<laughs> Uf, na Loketa.
<laughs>
O, Loket, całkowite zablokowane obrażenia 1600.
Nie no.
S?
No chyba blokuje twoje obrażenia.
<laughs> Tak może być.
Oni mają nas za takich jebów.
To jest najlepsze, że to wygrywamy.
No my to wygrywamy, to jest... Tylko my... Dobra, kurwa, ty.
Oj, sa.
Co ja mam za damage? Jak na to jaki buildzik jest.
O.
Ale mi z bicza wykurkoś końcowo.
O kurwa, pomocy!
Ty, wam coś... <laughs> Buildy przestają działać, kurwa, panowie, trzeba to szybko kończyć.
Pomuszka!
Ale wkurwiony pies. Mu nic nie zadałeś.
Ja mu nic nie zadałem, kurwa.
<laughs> Zadał mu 0 i 700 staków Nasus, kurwa.
I co to za item?
To jest baczny kamienny totem, żebyś miał się na baczności, kurwa. Ej, dawać, kurwa, na tego, kurwa, śmiecia. Kurwa, nie trafiłem. Dobra, bo ja nie mam damage'a, kurwa.
Eny pomuszka?
Może tu czekamy na kogoś. A co to, kurwa, jest? <laughs> O, dobra.
Ej!
O kurwa.
Ale dostał plombę.
O!
A tym razem dostał, ale wcześniej coś nie chciał.
Ja ci nie pomogę, nie?
Jasne, jasne, ja spierdolę.
Chociaż?
Ojaj, ale odjebał. Ten, co skacze tu. Jaki Paweł jump. Ona ma krzywe nogi jak sra.
Ale tego bijesz, kurwa.
Spierdalamy stąd.
E? Pogrywka?
Wy macie damage, chłopaki.
Loket? Cyk, cyk?
<laughs> Lokecik, kurwa!
Po to był składany ten przedmiot właśnie. <laughs> No. Ja pierdolę, pani już kurwa podziękujemy. Ledwo W trafiła. Pa ile wyhealowałem z mojego itema. <laughs> Podali, dobra, co jest?
Podali się, no.
Siema! Zmienimy teraz taktykę i nie będę już się was prosił. Tylko będę was błagał, błagam! Kupcie jakieś gierki na Instant Gaming. Sponsorem tego odcinka jest oczywiście Instant Gaming, który oferuje nam tańsze gierki na wszystkich platformach, do ładowania, DLC, gierki, wszystko dla ciebie, dla rodziny, dla twojej starej matki, ojca, syna. Wszystko możecie posiąść, wystarczy tylko chcieć. Wchodzicie na stronę Instant Gaming z mojego linku. To jest najważniejsze, że z mojego linku dostajecie się na stronę Instant Gaming. To widzicie, macie fajne gry, fajne przeceny. Przeceny są fajne. Wiecie, dlaczego są fajne? Bo są przecenione. Kupicie tutaj tanie gry, możecie sobie porównać, zobaczcie to, a to, Na dole macie link. Link jest bardzo ważny, bardzo ważny. Jeżeli kupicie z mojego linka, ja też coś z tego dostaję. Wspierasz mnie tym, że sobie kupisz grę z mojego linka, rozumiesz, kurwa? Są wakacje, kup sobie z kumplami jakąś gierkę i delektuj się nową, świeżutką, tańszą przede wszystkim grą. Mam nadzieję, że was zachęciłem. Wracamy z powrotem z filmikiem.
Klikam.
O.
<laughs> Czekaj, czekaj.
Lipka.
Nie! To jest twój test.
Tak, dokładnie.
Masz udowodnić teraz, że jesteś czegoś wart w tej grze. <laughs> Ja pierdolę, jakie my mamy czary przywoływacza. Przecież oni to zobaczą, to wyjdą.
W ogóle dlaczego od Blue zaczynam, kurwa?
To już ci nic nie wylosowało, to już sam podjąłeś taką decyzję.
<laughs>
Ja grał na Jannę, kurwa, na topie.
Powiem ci, on też losował, <laughs> kurwa, prawdopodobnie.
No to?
Patrz, co on kurwa złożył. Jak on też losował, to ja nie wiem, kurwa, nie.
Tak, tak, bejtuj, bejtuj, biegnę. Bejtuj, bejtuj.
Nie! Nie! Czy coś się nie pomyliło na tym midzie, kurwa?
Co?
<laughs> Kamyki, kurwa.
Kurwa, dostał.
Coś ci dałem, nie wiem co, ale coś poleciała, jakaś pestka.
Oś mi, kurwa, dałeś mi kamień z napisem love.
Nie, to jest pojebana ta wieża chyba. Ale kurwa, grałem, ja...
Kurwa, śpisz tym turetem, kurwa, czy co robisz?
<laughs> Turet zasnął. Dobra, oni kurwa na pewno! Oni na pewno rolują te kurwa itemy.
Plecy, plecy.
O co chodzi?
Ale jaka jest szansa na to, kurwa?
Oj, nie mam erki.
Nie wiem, jaka jest kurwa szansa na coś takiego, ale na pewno mniejsza niż na wyruchanie szympansa.
No, wydaje mi się... O kurwa, dobra, ja wracam.
O Boże, kurwa! Ja wracam, wracam, bo się trochę cyk.
Dobra, pomóżka?
Dawaj, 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 on ci kurwa nie może walnąć. <laughs> Ja pierdolę! To ma range.
Boże.
No kurwa taki, że już powinienem... Nie, kopnął mnie! Ankara Messi.
Dobra, dawaj.
I jak go kur... Chcesz to robić? On jest AD w sumie. O kurwa, nie chcę.
Szkoda, że tego statika mam ostatniego.
Ty chuju. Goń go, kurwę goń.
Pomocy.
Nie no, Dominik, ja nie mam damage'a bez ciebie.
Ze mną też nie macie.
Z tobą też, kurwa. <laughs> Pomocy, kurwa. Panowie, kurwa, halo!
Cofkę robię.
Pierdolę was, kurwa, wtedy.
A. Sam ruchasz.
Sam rucham, kurwa, ale fajnie mi się by ruchało z wami. <laughs> Nie będę ukrywał.
Kurwa ty! A, dobra, nieważne, kłamałem.
Jeszcze?
Czemu ty tak tam?
Jedyne nasze obrażenia nam zabijają, ej, chłopacy.
<laughs> Dobra, nie da się go zabić, nie mamy damage'a na niego, no. Przykro nam, kurde. Akurat musieliśmy trafić na mecz, gdzie <laughs> poszedł Draven tanka. Ja pierdolę!
Oh, no way. Nie, my k***a w bazie zabijemy, nie? Co to jest?
<laughs> My nie możemy go zabić, kurwa, z bazy. Ja nas zabije, kurwa, on by mnie zabił, Boże, nie mogę. A wiesz, kto mnie kontruje najbardziej na świecie? Łopi. A wiesz, kto mnie drugi kontruje najbardziej na świecie?
Na mnie czekać.
Nunu.
Mi kurwa, co mam? No nie wiem, no mów mi teraz.
Ja nie wiem, ja nigdy nie grałem tym czempionem.
Aha, no ty jesteś kurwa pojebany?
<laughs> To ogólnie gramy na tych, co rozkupiają. I wiesz, co robimy? Pomóż. <laughs> Ależ się wydarłem, ale już mnie gardełko zabolało. <laughs> Tak z rury poszło. Ty, co to za chujstwo? To są chyba kurwa jakieś jaja. Dobra, ja znikam, bo to jest sztuczka magika. Pojawia się i znika. Tereum, tereum, tereum. Ona myślała, że to zdziała, nie? Ona jeszcze myślała, że te tiki pośmiertne coś jej dadzą, kurwa.
Teraz się żałuję, że to wziąłem.
Jak dostaniesz to, że cię to gówno, co ciacha wokół, jak zerkujesz, to i tak chuja zrobimy. Pozdrawiam.
Mam lagi.
Nie, nawet mnie wkurwiaj czymś takim.
Dwa lagi!
To nie załączaj komputera, kurwa, jak można...
Słyszysz mnie czy nie?
O mój Boże. Michael Jordan!
Kogo my kurwa bijemy, bo nie wiem.
Nie wiem, kurwa, to nie ma znaczenia, bo my i tak przepierdalamy na nich, no. Przecież co to jest, kurwa, ten... No, że się takie kurwa... <laughs> Jak gościu zaczął echem mówić. Jesteś kery.
Co ty wziąłeś?
No robimy to, robimy to.
Czemu ty tak...
Ale weź mnie chroń. Elo? <laughs>
Nie, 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 goście, mam takie
Halo?
kurwa lagi, że jest koniec.
<laughs> No, słyszę. Spokojnie, kurwa, nie od razu Rzym zbudowano. Mogę nim niamka zjeść? Kurwa, śmieciu, no. <laughs>
Ja mam pokaz slajdów. Dobra, fajnie było.
No to dobrze, to już się skończyło. Ja też mdleję ogólnie. No. Kurwa. <laughs> Nie no, Oskar, kurwa.